Cześć, witam Cię z tej strony Jacek Stanek ze stanek jacek kropka p l. Dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć właśnie, jak zrobić skuteczną reklamę na Facebooku, aby pozyskiwać ponad, ponad dwieście osób w zaledwie czternaście dni i oczywiście z dokładnie stargetowanej grupy docelowej. A więc lecimy po kolei. Otwieramy, otwieramy stronę na Facebooku. Otwieramy stronę na Facebooku i, i klikamy tutaj właśnie na pasku u góry mamy do rozwinięcia ekranik i klikamy kolejnie, kolejnie klikamy w utwórz reklamy. Po czym otwiera nam się nowe okno i mamy tutaj kilka różnych opcji do wybrania. Jest to skieruj użytkowników do Twojej witryny, promuj konwersję w Twojej witrynie, promuj swoje posty, promuj swoją stronę, jeszcze tutaj kilka innych pozycji, ale nas w tym momencie, jeżeli chodzi o zrobienie reklamy na Facebooku, interesuje nas skieruj użytkowników do swojej witryny. I tu właśnie klikamy w tą pierwszą, pierwszą opcję skieruj użytkowników do swojej witryny. Po kliknięciu, po kliknięciu w ten pasek pokazuje nam się okienko do wpisania właśnie adresu U R L i tutaj musimy wprowadzić, wprowadzić link od strony, od strony przechwytującej, czyli od SqueezePage'a. Musimy tutaj wprowadzić link, ale to jak, jak stworzyć po prostu reklamę w SqueezePage'u będziesz mógł zobaczyć w kolejnym nagraniu, ponieważ będzie to kolejne wideo, jak stworzyć właśnie najpierw szablon, szablon reklamy w SqueezePage'u, którym, którą będziemy reklamować właśnie na Facebooku. Po właśnie tutaj pokażę Ci slajd, jak właśnie wygląda już taka reklama z, z wpisanym już oczywiście adresem. O właśnie, tak jak widzisz, tu już jest wpisana. Po czym klikamy, klikamy w guzik kontynuuj, kontynuuj. I po tym jak wciśniemy kontynuuj, pokazuje nam się okno, w którym mamy możliwość wyboru. Tutaj pierwsze okno mamy niestandardową grupę odbiorców. To na razie zostawimy, bo są programy, którymi można wyciągnąć I D, I D stargetowanej grupy odbiorców, ale w tym momencie nie używamy tego, tylko po prostu bez żadnych dodatkowych narzędzi. Chcę Ci pokazać, jak można bardzo fajnie, bardzo dobrze trafić do stargetowanej grupy docelowej, do jakiej będziesz chciał właśnie trafić ze swoją reklamą.
Więc wybieramy lokalizację. Ja tutaj akurat wybrałem Polskę, ale to sobie wystarczy, że klikniesz, klikniesz w to okienko i ci się rozwinie. Będziesz mógł wybrać różne państwa, może, może być to, mogą być to Stany Zjednoczone, może być to Anglia. To już należy do Ciebie, gdzie chcesz po prostu tą reklamę do kogo skierować. Jeżeli to ma być na polski rynek reklama skierowana, wybierasz właśnie Polskę tutaj. Kolejna rzecz, możesz ją jeszcze bardziej stargetować, wpisując tutaj przykładowo, jeżeli chcesz taką reklamę zrobić na dany obszar, dane miasto lub dane województwo, wtedy poniżej, poniżej wybierasz właśnie tutaj województwo, na jakie chcesz reklamę puścić. Kolejna rzecz, którą targetujemy, jest to wiek, wiek odbiorców, do jakich ma trafić reklama. Przeważnie zależy, zależy jak, do jakiej właśnie chcesz grupy dotrzeć ze swoją reklamą, taki wiek tutaj wybierasz. Kolejną rzeczą jest wybór płci. Możesz wybrać obydwie, jak i możesz przykładowo wybrać albo mężczyźni, albo kobiety. Tak właśnie, tak jak mówię, mocno stargetowana reklama przede wszystkim tam, do tych osób, do których chcesz dotrzeć. Kolejną rzeczą tutaj wpisujesz język, w jaki stargetowane osoby, które będą się zapisywały na listę, jakim językiem po prostu się porozumiewają, czy jest to język polski, czy może być to przykładowo polski, angielski, czy, czy nawet tylko angielski. Także tutaj wtedy podajesz, co dokładnie chcesz zrobić. I teraz przejdziemy do kolejnego slajdu. I tak jak widzisz, tamte rzeczy, tamte opcje wypełniliśmy wszystkie i schodzimy poniżej, kolejna tabelka to jest zainteresowania. Ja przykładowo tutaj wpisałem dystrybucja, marketing, marketing bezpośredni. Tutaj możesz wybrać wiele różnych opcji, wybierając właśnie poniżej tutaj szukaj zainteresowań. I wpisujesz, jaka, jaka grupa docelowa ma być odbiorcami Twojej reklamy. Także to jest, to jest bardzo istotne, bo tutaj trafiamy przykładowo, jeżeli chcesz dotrzeć do, nie wiem, do osób, które są zainteresowane filmami, to nie będziesz pisał, że chcesz, nie wpiszesz tutaj osób, które przykładowo są zainteresowane medycyną. Dlatego właśnie tutaj targetujemy dokładnie, do kogo ma ta reklama trafiać, żeby nie było po prostu niepotrzebnych klików w reklamę, za które będziesz musiał zapłacić. Ponieważ o to chodzi, żeby reklama wyszła jak najtaniej i była jak najbardziej skuteczna. Dlatego jeżeli stargetujesz swoją reklamę, którą będziesz robił do odpowiedniej grupy, Gwarantuję Ci, że po prostu dotrzesz do odpowiednich osób w taki sam sposób, jak ja dotarłem dzisiaj do Ciebie z tą reklamą, ponieważ była dokładnie tak stargetowana, jak Ci w tym momencie pokazuję. I przejdźmy teraz do kolejnego slajdu. Po właśnie po wpisaniu tutaj dokładnej grupy docelowej mamy poniżej coś takiego jak zachowania, więcej kategorii, połączenia. Tutaj ja z własnego doświadczenia wiem, że nie warto już w ogóle coś dalej ruszać, ponieważ jest to do końca niepotrzebne, więc tutaj nic nie zmieniamy. I przechodzimy teraz do opcji, jak widzisz poniżej, masz opcję ile chcesz wydać, czyli ile chcesz przeznaczyć na swoją reklamę, więc przechodzimy do tej opcji w tym momencie, do kolejnego slajdu. I jak widać, mamy tutaj budżet, możemy ustawić na jeden dzień, możemy ustawić budżet po prostu na całą reklamę, na ile chcesz tą reklamę, na ile dni chcesz skierować. Więc ja tu przykładowo wpisałem dwadzieścia dolarów na dzień budżetu. Jeżeli, jeżeli po prostu będziesz ustawiał większe, większe stawki, raczej ta reklama trafi do większej ilości osób, bo jednak ten budżet, Facebook tak działa, że budżet, który przeznaczasz na, na jeden dzień, Facebook po prostu chce go cały spożytkować, ponieważ no, proste i logiczne, że Facebook na reklamie zarabia, więc będzie chciał go spożytkować cały. Więc tutaj zaznaczamy, ile, ile po prostu przeznaczamy, ile jesteśmy w stanie przeznaczyć na reklamę na jeden dzień, czy tam na całą reklamę, którą jeżeli wpiszemy kwotę, że tam na całą reklamę przez kilka dni się rozwinie okno i wtedy wpisujemy, przez ile dni ta reklama ma być pokazywana. Kolejnym krokiem to jest właśnie optymalizacja pod kątem kliknięć we witrynie, we witrynie właśnie i przede wszystkim optymalizujemy tą reklamę, jeżeli to jest właśnie reklama skierowana pod to, aby ściągnąć ruch na twoją, na twoją listę, na listę zapisu kontaktu. Musisz zoptymalizować ją właśnie, jak widzisz, tą krótką strzałką zaznaczone, optymalizuj pod kątem kliknięć w reklamę, więc tak to ustawiamy, aby po prostu ta reklama była bardzo mocno skuteczna. Kolejnym krokiem właśnie, już po tym jak zoptymalizujemy pod kątem kliknięć, jest przejście do ręcznego ustawienia ceny maksymalnej oferty dla, dla kliknięć. Maksymalnej ceny, jaka będzie po prostu pobierana podczas kliknięcia w witrynę po, po, po tym, jak klient właśnie zobaczy Twoją reklamę. Więc też masz poniżej pokazaną, proponowaną cenę za jedno kliknięcie. Tu jest przykładowo od zero przecinek trzynaście do zero przecinek dwadzieścia siedem dolara, ale lepiej jest ustawiać, nie ustawiać tej najniższej, ponieważ no, reklama będzie, można powiedzieć, mocno uszczuplona i Facebook będzie ją odkładał gdzieś tam, można powiedzieć, będzie chowana przed Twoją konkurencją reklama. Jeżeli tutaj ją mocno po prostu damy na najniższy, na najniższą kwotę za jedno kliknięcie. Więc, tak jak mówię, doradzam nie ustawiać ją na najniższą kwotę, bardziej wybrać średnią, a nawet wyższą kwotę niż po prostu tą najniższą. I po, po tym przechodzimy w opcję, w opcję po prostu ustawienia reklamy, ponieważ są to opcje zaawansowane i w tym momencie tak, dodajemy przede wszystkim zdjęcia do reklamy. No cóż, ja Ci tutaj nie mogę powiedzieć dokładnie, jakie zdjęcie będzie dla Ciebie najlepsze, bo zależy, czego będzie dotyczyła reklama. Wtedy no, zdjęcie musi być odpowiednie pod, pod Twoją reklamę, nie pod moją, bo ja nie wiem, co Ty dokładnie będziesz chciał reklamować, więc tu jest bardzo ważną i istotną rzeczą, aby po prostu zdjęcie było wstawione pod tą daną Twoją reklamę. Przede wszystkim możesz wstawić maksymalnie sześć zdjęć i polecam Ci bardzo, wstawiaj te sześć zdjęć, ponieważ będziesz mógł sprawdzić po pewnym czasie, jak masz reklamę zaakceptowaną przez Facebook, po prostu sprawdzisz, które zdjęcia najlepiej konwertują, ponieważ nie każde, nie każde zdjęcie, nie każde zdjęcie tak samo konwertuje, więc tu jest też właśnie bardzo ważne, bardzo ważne. A jak wstawić te zdjęcia? No po prostu masz poniżej przeglądaj bibliotekę i wtedy robisz sobie tam przykładowo jakiś folder ze zdjęciami na pulpicie, czy tam gdzieś na dysku, tak jak mówię, no folder ze zdjęciami i po prostu te zdjęcia, przeglądając bibliotekę, wrzucasz normalnie na serwer Facebooka. Tak jak powiedziałem wcześniej, możesz maksymalnie wrzucić tych zdjęć sześć, a później sprawdzić właśnie, które najlepiej konwertują. Oczywiście możesz przede wszystkim tutaj, robiąc taką reklamę, ważne jest, aby mieć swoje, swoją stronę, taką można powiedzieć firmową, swojego fanpage'a na Facebooku.
Oczywiście, oczywiście co do tego fanpage'a też będzie, będzie oddzielne wideo, bo są też osoby, które, które nie potrafią sobie zrobić takiego fanpage'a, więc takie wideo niebawem, niebawem będziesz miał ode mnie też w prezencie. Ale tak jak mówię, no musisz mieć tego fanpage'a, więc tutaj musisz wybrać, jeżeli już masz tego fanpage'a, wybierasz fanpage'a swojego, spod którego reklama będzie właśnie wysyłana do Twoich potencjalnych klientów. <clears throat> Kolejną rzeczą po, po kliknięciu tego fanpage'a pokazują się nam poniżej kolejne okna, czyli jest to nagłówek, tekst reklamy i mamy kolejne wezwanie do działania, czyli brak przycisku lub ustawiamy tam przycisk, co zobaczysz za chwileczkę na kolejnym slajdzie. Oprócz tego mamy coś takiego jak po prawej stronie widzisz poniżej pod obrazkiem jest aktualności na urządzeniach mobilnych, prawa kolumna reklamy, aplikacje mobilne partnerów. Polecam usunięcie, usunięcie przede wszystkim reklamy z aplikacji mobilnych, ponieważ no wiele, wiele reklam się wyświetla właśnie osobom na telefonach, gdzie osoby nie podejmują akcji, więc są to po prostu zbędne, zbędne kliknięcia, zbędne kliknięcia w link, za które, za które jednak będziesz musiał zapłacić. Więc polecam usunąć, usunąć właśnie jako włączyć wyłączone i wtedy, wtedy jest usunięte, usunięte jest właśnie to, żeby nie pokazywało, więc nie będzie osobom korzystających z mobilnego Facebooka, nie będzie to pokazywane właśnie na, na telefonach, ogólnie na urządzeniach mobilnych typu smartfon, telefon. I lecimy dalej. Tak jak mówiłem, w nagłówku wpisujemy, to jest bardzo krótki tytuł, który się pokazuje, pokazuje poniżej obrazka Twojej reklamy. W pozycji tekst też tam mamy po prostu, można powiedzieć, niedługi tekst, bo to jest dziewięćdziesiąt znaków maksymalnie do wpisania, ale polecam nie pisać bardzo długiego tekstu, maksymalnie, żeby się zmieścił na długość obrazka, który masz zamieszczony w reklamie, ponieważ z doświadczenia wiem, że dużo lepiej właśnie konwertuje taka reklama, która nie ma aż zbyt dużo tekstu, po prostu krótko, zwięźle i na temat, informacja odnośnie tego, czego dotyczy reklama. Kolejne, tak jak mówiłem, był tam przycisk wezwanie do akcji. Ja tu przykładowo daję przycisk więcej informacji. Możesz tam dać, naprawdę jest kilka opcji, to już naprawdę zależy od Ciebie, do czego ta reklama dotyczy, czy ona ma przekierować po prostu na jakąś inną stronę, czy, czy po prostu chodzi o kliknięcie, aby po prostu zapisać się na, Squeeze Page'a, czyli stronę przechwytującą. I kolejny, kolejne okienko, kolejne okienko to jest w opcjach za, zaawansowanych. Tutaj możesz wpisać przede wszystkim tekst reklamy, taki po prostu w kilku słowach coś możesz klientowi powiedzieć, do czego się tyczy ta reklama, opis tej krótkiej reklamy, bo tam jest około dwustu znaków do wpisania, więc można już troszeczkę coś klientowi przybliżyć odnośnie czego jest, odnośnie czego jest właśnie ta reklama. I ostatnim krokiem, jaki jest, to jest złóż zamówienie. Po złożeniu, po kliknięciu tego przycisku złóż zamówienie, przenosimy się na taką stronę, gdzie mamy jeszcze do kliknięcia, do kliknięcia przycisk kontynuuj i po prostu Facebook przyjmuje reklamę. Facebook przyjmuje reklamę i albo ją akceptuje, ewentualnie, ewentualnie odrzuci, jeżeli coś będzie po prostu zły tekst. Jeżeli przykładowo na reklamie byłby zdjęcia z tekstem, z za dużą ilością tekstu, pamiętaj, że dokładając zdjęcia do reklamy nie może być na zdjęciach więcej niż dwadzieścia procent tekstu. To jest maksymalnie, maksymalna ilość tekstu, jaka może być na zdjęciu, które, które chcesz włożyć do reklamy. Ale polecam używać zdjęć przede wszystkim, które nie zawierają tekstu, a jak już coś, to naprawdę małą jedną gdzieś tam linijkę albo po prostu no, znikome ilości tego tekstu, aby Facebook Ci nie zablokował, nie odrzucił reklamy, ponieważ no, po to robisz reklamę, żeby ta reklama konwertowała dla Ciebie, żeby, żeby właśnie zdobywała dla Ciebie ledy, kontakty. Po to się robi przede wszystkim reklamę. Myślę, że bardzo dobrze Ci wyjaśniłem, jak właśnie zrobić reklamę na Facebooku. Już, już za niedługo będziesz miał również dostęp do nagrania, jak, jak po prostu właśnie stworzyć, stworzyć stronę przechwytującą, czyli squeeze page, do której będziesz miał, z której link będzie Ci potrzebny, aby wkleić do reklamy właśnie w to pole, co wcześniej mówiłem. Bo tutaj musisz właśnie, tu możesz też przede wszystkim, jeżeli to nie ma być adres strony przechwytującej, bo możesz przykładowo reklamować, nie wiem, post na Facebooku, możesz reklamować jakąś inną stronę przechwytującą, którą przykładowo już masz. Przykładowo, jeżeli kliknąłeś i kliknąłeś wcześniej przejście tam do mojej strony, w której też dałem Ci wartość, gdzie możesz zobaczyć inną moją ofertę. No, można po prostu tutaj różne rzeczy wstawiać, ale tak jak mówię, no przede wszystkim tu musi być link, który prowadzi do, do miejsca docelowego, które jest reklamowane. Ja Ciebie gorąco pozdrawiam, dziękuję bardzo, że obejrzałeś to wideo. Oczywiście zapraszam, zapraszam na mój blog, gdzie możesz znaleźć wiele ciekawych i bardzo, bardzo przydatnych informacji, które, które są bardzo przydatne i potrzebne, prowadząc, działając w marketingu sieciowym, w M L M-ie. I zapraszam na stanek jacek kropka p l. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Cześć!